Fair Play. Kolejna piąta misja w grze Mafia edycja ostateczna.
Tommy, thanks for getting down here so quickly.
Cześć i czołem, witam was bardzo gorąco, z tej strony
Yeah, sure thing, boss. What do you need?
You know there's a race coming up.
Kompulsator. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to na dole ten czerwony przycisk, zapraszam was bardzo gorąco.
Oh, yeah. Paulie and Sam have some money on the local.
Mikey Dunn.
No i dzisiejsza, czy piąta
That's the guy.
He's a good kid, but a bit of a scrapper.
misja to mój odzew do widzów, a konkretnie do widza Sławka, który o ten piąty odcinek prosił, ponieważ jak sam powiedział, zamierza obejrzeć wszystkie odcinki właśnie na moim kanale, za co piona oczywiście, no bo jest wielkim fanem gry Mafia, tej pierwszej, w tę ostateczną edycję nie miał okazji grać, zatem dzisiaj przerwa od Fortnite'a i robimy piątą misję w grze Mafia edycja ostateczna.
Not too smart with his money. A few years ago, Mikey comes to me asking for a loan. He wants to get new tires so he can keep racing junkers out at the quarry. I like fast cars. I figured it'll be a bit of a hobby. Turns out, Mikey's a great investment. The kid can't lose a race if he walks the track. He graduates from the junkers to gouge jobs, and I start placing a few bets on him here and there. Next thing I know, I've made all my money back and more.
Witam was bardzo gorąco.
Hey, Sam says he's the guy to beat.
He
Myślę, że to sobie możemy pominąć, no bo to jest nam niepotrzebne, co innego gdybyśmy w tę grę grali pierwszy raz.
was. Sarah, can I get a drink here?
Dobra.
Soon as you're ready.
Sure thing.
Idziemy do Ralfa.
Pop letting you out for the race?
You kidding?
Jakąś furę.
Feels like we're packing this place up and moving it to the stands.
Zawsze tędy wychodziłem.
He likes to make sure I have something to drink when I...
So that's a five, a <laughs> Hey, buonasera, Tommy.
Tommy, buonasera, señorita.
So that's a five, a six, along with what's already behind the bar.
Gdzie on jest? A, tam się skitrał. Furę mi naprawia. Dobra, będę się chyba uczył, tak?
Hey, Tommy. Big day coming up, right? You seen the race before?
A, wyścig.
Kind of hard to miss.
Dobra, wyścig.
Salieri isn't going to let Morello break his winning streak, huh?
Przygotowanie do wyścigu, czyli będzie trzeba pojeździć w tej misji.
No, sir. Gotta send him a message. So, tonight, we borrow his guy's motor from the track.
No tak, fair play. Dobra, teraz dopiero skumałem, że to jest właśnie ta misja.
My friend Bobby's a guard. For a little dough, he'll show you where it is, then look someplace else while you turn the key.
I like Bobby already.
Sure.
Dobra, lecimy, lecimy, nie ma na co czekać.
Oh, hey, if you need somewhere to keep your motor safe where no one can take them, feel free to use the garage. Carlo finally got around to clearing it out.
Thanks. Good to know.
No proszę. O proszę, o proszę. Co tu mamy? O, ten jest fajny. Przyspieszenie. Weźmiemy najszybszy. To był ten, dobra. Jedziemy tą furą. I klimacik od razu. Stój! Król jedzie. Tylko że nie w tą stronę.
Pięknie. Lost City of Heaven. Mafia edycja ostateczna, piąta misja. Przygotowania do wielkiego wyścigu, który oczywiście będzie trzeba wygrać. Tylko pytanie, czy ten wyścig to była już ta piąta misja? Chyba nie. Chyba na wyścig będzie trzeba jeszcze chwilę zaczekać. Piąta to było, że trzeba ten samochód przewieźć do podrasowania. Tak mi się coś kojarzy. Ale zobaczymy. Spotkaj się ze strażnikiem na torze wyścigowym. No raczej to będzie to. No to podziwiamy to miasteczko, no bo przecież przy piątej misji, gdzie ja również po raz pierwszy piątą misję przechodzę w edycji ostatecznej, bo ostatnio dość sporo się dzieje w Fortnite i na Fortnite siedzę dość dużo, no to za wiele nie pojeździłem po tym mafijnym mieście i jeszcze się nie zapoznałem w 100%. Aczkolwiek jestem zauroczony w 100%. Tak. Znowu mówię o procentach. Choć nie piję. Przejechać go? A nie, dobra. Dzisiaj na luzie. Jeszcze taka dobra strzelanina się nie zaczęła. Ale blisko. Ale blisko. Pamiętam, że na starej mapie to się jechało, jechało, jechało z tego baru.
You Bobby?
Yep. We can take your car to the garage. Place is empty.
Any friend of Ralphie's a friend of mine.
I mean, if you got the money, sure. <sighs> Tomorrow morning they start coming.
Rogatka otwierała się od prawej.
Whole city.
Pamiętam.
They smuggle in hooch.
W pierwszej części.
There's fighting. I hate it.
Ah, come on. Name a better place to pick up a dame than this place this weekend.
Don't get me started. Things I've seen.
Jest tor. Będzie wyścig. Ale nie od razu, nie od razu. Teraz jedziemy do warsztatu. Pyk. Fajna fura. Dobra. Wysiadamy.
Okay, this is it.
I teraz pokażesz mi pewnie tą wyścigówę. I będę musiał nią pojechać do Lukasa chyba. Tak, to będzie Lukas. Tak mi się wydaje. Tam pod mostem ten mechanik. Na bank.
Here she is. 1929 Carrozzella C-Series.
Mhm.
Best in class. It's a shame you gotta wreck it.
If they see this on the road, cops are gonna ask questions.
When they catch up, sure. Try to keep it in one piece too, huh?
So, I gotta be back from Bertone by 1:30 before the next guy's shift.
Yeah, he's an ass.
I heard.
No to lecimy. Ale to ma kopa. Ale to ma kopa. No to go. Hu, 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 hu. Hu, hu, hu. Nie rozwalić tego to będzie cud. Strasznie się ślizga. Strasznie.
Pierwsze odczucia to, że gorzej się tym jeździ niż w wersji klasycznej pierwszej mafii. Może ta edycja ostateczna to też ma być ostateczna przejażdżka. Strasznie się ślizga. Przeszkadza mi to, ale dobra. Ogarniemy temat. Policjanty? Nie. Także dzisiaj ze serdecznymi pozdrowieniami do widza Sławka, który oczekuje tego piątego odcinka i kolejnych. Już jest. Właśnie teraz. Masz przyjemność oglądać. No i zaraz się okaże, czy oglądałeś do końca i potwierdzisz, że był to odcinek skierowany głównie do twojej osoby. W związku z tym, iż jest teraz naprawdę sporo aktualizacji w Fortnite, to tak jak mówię, w Mafii się za wiele nie działo tutaj na moim kanale. Choć to jest, można powiedzieć, dla koneserów, bo ta gra to już raz, że wyszła jakiś czas temu, dwa, że każdy wie, co tutaj trzeba zrobić, ponieważ wszyscy praktycznie żeśmy w nią już kiedyś grali. Co jest? Uhuhu. Będą mnie gonić. Gonią mnie, mam dwie gwiazdki. No dobra, ale spoko, ja się nie dam. Lecimy, lecimy. Tak jak mówiłem, do Lukasa. Bartoniego chyba. Jakoś tak on się nazywa. Dobra, pyk. Pięknie. Fajna fura. Jak się chwilę z nią człowiek zapozna, to zaczyna się jeździć całkiem spoko. Szybciutko wjeżdżamy. Uuu. Uuu, <laughs> ale ją rozdupcyłem.
Tommy Angelo.
Lucas Bertone.
Yeah, Lucas Bartoni, hello man.
Oh, ain't she a thing of beauty?
We don't have much time.
Beauty, beauty.
Hey, I'm a fast worker.
Można pominąć? Można. Okej.
Sit tight.
No po prostu musimy wrócić. Już? Co jest? A, że nie mogę przegrzewać silnika teraz. Dobra. Okej, w porządku, no problem. I muszę wrócić w 4 minuty. To raczej nie będzie problem. Silnika nie mogę zajechać. To też nie jest problem, bo już jadę dość szybko. A jest połóweczka na czerwonym. Ale strzela z tego tłumika. Dobra, uwaga, uwaga. Co to? Oj, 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 kradzież. I znowu dwie gwiazdki. Znowu policjanty mnie będą gonić. Dobra, udało się. Znowu się ślizgałem.
Fajnie, że na minimapce nie ma strzałki, tylko jest narysowane na czerwono linia, po której mam jechać.
He's gone. Go back to patrols.
Sympatycznie.
We'll get him next time.
Nie trzeba sobie wybierać uliczki, choć można sobie oczywiście na skróty lub inną trasą pojechać. Ale jest najszybsza trasa zaznaczona na minimapce, także w porządku. Oj, musimy zwolnić, bo się na czerwono zrobiło. Dobra. Naprzód. Nie ma już gwiazdek, czyli policjanty już odpuściły. Odpuścili. A to byli oni. Śpierdzi ta fura.
Reports come in of a stolen car in Chinatown.
Uuu. I znowu dwie gwiazdki. Boże, kochany. Przejadę, przejadę.
We got him. Officers report they're closing in.
Oj, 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 czerwony, czerwony.
Be advised, sounds like we lost the guy in Chinatown.
Za dużo tu się dzieje. Dwie gwiazdki, słuchajcie. Silnik się przegrzewa.
Keep looking.
Policja goni. Tam samolot do góry sobie leci. Nie mogę w nic przywalić. Zaraz powinienem być na miejscu, bo to w sumie była krótka podróż, a teraz coś mi się już dłuży. Pewnie przez te gwiazdki, które mnie stresują, żeby mnie nie złapali.
All officers, search is called off.
Tam chyba jest glina.
Repeat, abandon search. Return to patrols.
Ale muszę przyznać, że słabo z tymi radiowozami, bo kurczę, nikt mnie nie ściga, nikt mnie nie goni. No niby dobrze, niby dobrze, ale coś tu się powinno dziać. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Mafia, edycja ostateczna, misja piąta. Mam nadzieję, że się nie mylę. Jeżeli się mylę, to w opisie będzie, w tytule i w opisie będzie poprawny numerek misji. No i <laughs> na koniec jeszcze się trochę poturbuję. Myślę, że mamy to gotowe. Myślę, że mamy to zrobione. No, jesteśmy już na finiszu. Siemano. Gotowe, mistrzu.
Oh, you're back. Thank Christ.
Good to go. Drives like a jalopy.
Okay, let's get out of here.
Tak, jak złom.
Big day tomorrow.
Potwierdzam. O fuck. Ja myślałem, że to będzie w następnym odcinku.
So Sam walks out of the bathroom, and I'm praying he's got a piece on him, because I'm not sure the bartender's going to hand over what he owes.
A to już dziś. No to jestem w szoku. Jestem w grubym szoku. Tym jakże ślizgającym się wozem będę musiał teraz wygrać wyścig.
From Europe, we got the hotshot favorite, Martin Lichtenberg, taking some time out of the International Series to compete with us today.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16?
Got some news from the grid here.
Chyba 16.
Lost Heaven local favorite Mikey Dunn is out.
Bardzo szybko liczyłem.
Replacing him is, Tommy Angelo. Well, I'm sure you'll all join me in wishing him good luck.
Zamajka, Tommy Angelo. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, teraz musimy to wygrać. Musimy to wygrać.
They're lined up on the grid. They're ready to start.
Pyk. Let's go! Za pierwszym razem musimy to wygrać.
They're off.
Za pierwszym razem, ponieważ będzie trzeba ciąć w programie i składać ten <laughs> odcinek, żeby nie trwał nie wiadomo jak długo.
Lichtenberg's in trouble. There's something up with his car. Lichtenberg is out. The favorite is out.
Także, słuchajcie, oczywiście jeżeli będzie cięty, to się przyznam,
Who's going to survive the Lost Heaven Circuit's famous first turn?
ale to musi być wygrane teraz.
They're bunching up, and I see some collisions. These drivers mean business. There's more than paintwork getting scraped in there today.
Kurde, jest sucho. Jest sucho i lepiej się prowadzi. Tylko tych dziadów tu wyprzedzić.
Some rough racing out there. Hopefully nothing serious.
Dobrze, dobrze, bierzemy ich, bierzemy, bierzemy, bierzemy ich. Okej. Kurde, lepiej się to prowadzi. Choć jeszcze ten tłumik strzela. Do poprawki jest fura.
And Angelo all still in the mix with time still left to go.
Dobrze, dobrze. Pięknie. O, tamten się rozdupcył.
Don't worry, folks. We have doctors nearby if there's any injury.
Jestem trzeci. Ha! Może wygram. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bez stresu, bez stresu. Jaka muza.
Kellen is leading. Moore not far behind.
Fajna. Dobrze, co tam gadasz, gościu? Drugi jestem. Drugi. Zaraz będę pierwszy. Coś za łatwo.
Are these the final podium places, or is it someone else's time to shine?
A, jest piękny poślizg. I uwaga, skręcamy. No i jest pierwsza pozycja.
Tommy Angelo takes the lead.
Teraz tylko to utrzymać przez następne dwa okrążenia. To był taki fajny element, pamiętam tutaj.
Angelo is still out in front. Can he hold on?
Jak wygląda tor względem tego z dawnej wersji graficznej? Jest zdecydowanie inny.
The race leaders roar into the second lap.
Naprawdę. Uj, chyba nie mogę mówić.
It's a tight pack as they fight for first.
Oj, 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 oj. Tak w ogóle to w mieście bardzo dużo się zmieniło, jeśli chodzi o samą grafikę. Naprawdę bardzo, bardzo dużo się zmieniło. Niektórych uliczek absolutnie w ogóle nie poznaję w grze, także tym bardziej warto ją jeszcze raz przejść.
Tommy Angelo's in first, but will he stay there?
No i oczywiście podzielić się z widzami wspaniałymi tą rozgrywką.
Lichtenberg no longer a contender. The front three are jostling for position.
W ogóle to napiszcie w komentarzu, czy ktoś z was w ogóle dotarł do tego momentu filmu i czy w ogóle grał w Mafię, tą wersję ostateczną. Jeżeli tak, to ile dni wam zajęło przejście? No i która misja najlepsza, która misja najfajniejsza?
Lichtenberg's engine really has blown this race out wide. They all smell victory.
Tu będzie wyskok. Lekki jest trochę iskier.
Trzeba zwalniać na zakrętach, bo jednak
Who's going to catch the leading driver, Tommy Angelo?
aż tak dobrze się tego nie prowadzi. Jest dużo lepiej niż tam przed chwileczką na tej mokrej nawierzchni, ale. No zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Skręcam na maksa. Tu jest ok. Ale na zwykłym zakręcie by mnie
Newcomer Tommy Angelo is still out in front.
przekręciło. Tak jest, Tommy Angelo wciąż na czele.
The leading drivers are on the final lap.
No i nie sądzę, by się to miało zmienić. O, tutaj na przykład, jakbym tak skręcał, to o...
Not long till it's all over, folks.
Troszeczkę musimy wyhamować. Troszeczkę musimy wyhamować. O, i teraz zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje.
Some drivers really starting to stretch out ahead now.
Tu nie mam kontroli. Praktycznie nie mam kontroli nad tym wozem. Ale dobra, jedziemy dalej. Dlatego trzeba zwalniać. Na tych mocniejszych zakrętach trzeba niestety zwalniać, wyhamowywać, bo skończymy na barierce, a ten wóz nie jest jakiś super ekstra dobrze zbudowany, więc można go rozpierdzielić bardzo szybko. No i przegrać. A szkoda by było, bo to ostatnie okrążenie i za chwileczkę wygrana. Konkurencja jest. No, jest trochę tej przewagi. Trzech mam za sobą.
Who needs Mikey Dunn? This guy is a fine replacement.
Ale zwycięstwa już nie oddam. Cieszę się, że za pierwszym razem się udało. Nie będzie cięcia w programie. O tak, teraz. Ajajajaj, nie chciałem wjeżdżać na trawnik, chciałem to <laughs> profesjonalnie zrobić, ale mi nie wyszło.
Anderson and Garcia are in second and third, waiting for a mistake from Angelo.
Jest, jest, jest i uwaga, uwaga, o znowu poślizg.
Up close and personal with the pack leader.
Chyba dwa wozy są skraszowane, dwa padły na starcie, jeden tam przy starcie i mecie, drugi na pierwszym zakręcie.
This race is far from over.
No i uwaga. Das ist end. Das ist win. <laughs> Yeah, Tommy Angelo, the first. The winner is Tommy Angelo, Kompulsator. Oczywiście lajki, lajki i jeszcze raz lajki. Dzięki, trzymajcie się do szóstego odcinka. Cześć!
Hey, Tommy!
<laughs>
There's our winner. Hey, Tommy, just want to thank you for stepping in like you did. I had 6 months rent riding on that race. I'd be homeless now if not for you.
I just did what the Don asked, Lucas.
Well, you gotta let me find a way to repay you. Stop by my garage when you get a chance. I might have a line on something that'll turn a buck for you.
Sure. Thanks.
A jeszcze muszę znaleźć Pauliego. Dobra. No to idę. Prawdopodobnie będzie rozmowa o kolejnej misji.
How you doing?
To jest Frank.
Great race, champ.
Tam nie. Tam będzie Pauli. Dobra, jest, widzę go. Chyba go widzę. Tak, po prawej.
That's all for another year, folks. Track will be open until 6.
Ty.
Please leave when requested.
Co też, drogi Pauli? Masz mi do powiedzenia. Tak, to jest ten.
Great race, champ.
Hey, last time I saw you drive like that, Tom, I had a gun to your head.
You saying there wasn't one today?
Tak było.
<laughs> When our side of town is drowning in dough, that means you're safe.
Ostatnim razem to przyłożył mi gnata do głowy, gdy taksówką sobie po mieście jeździłem.
Hey, you seen Paulie? Guy's soused.
A tym czasem
Came through walking sideways.
Yeah, I heard.
jestem w rodzinie pana Salieriego. No czego chcesz, Pauli? Bo idę świętować. <gasps> To nie był Pauli, ale wtopa. To nie on.
This your first time at the track?
Fuck.
Last year I heard the motors for my apartment, but that's as close as I've gotten before.
Gdzie on jest? Bo powiem wam tak. Pauli w ogóle w tej wersji dla mnie jest w ogóle niepodobny do siebie. Dlatego go pomyliłem. Ale mówiłem to już wcześniej. Na którejś misji, chyba na pierwszej już to mówiłem, albo na drugiej. Że jest po prostu niepodobny, bo jest niepodobny.
Nothing like a party with the winnings in your pocket.
Dlatego go pomyliłem. No dobra.
I should go soon as I have to work, but not yet.
Szukamy dziada. Boże, jaka tu jest imprezka. Zobaczcie, tam grają. Tam się dzieje. Kurczę, tak nie było, tak nie było. To jest klasa, to jest klasa. Chcę tam iść. Chcę zatańczyć. On pewnie, to może Pauli tam tańczy. A dobra, słuchajcie, jest, on tam jest, tu jest podświetlenie. Gdzie mam iść prawdopodobnie? Uwaga, może tymi schodkami? Sorry, sorry. Nie chcę się bić, bo to się źle skończy. Gdzie to by musiał pójść? No on tam jest. No i misja powinna się już skończyć. Ja tymczasem szukam Pauliego. Sprawdzam, czy mogę się bić. Nie mogę. Dobra, tam stoi.
I've been asked by the LHPD to remind all racegoers that the sale and consumption of alcohol is strictly prohibited. An arrest will be made. Thank you.
No, grajcie, grajcie. O, proszę. Jest. Artysta. Ty. On jest podobny do Wałęsy. <laughs> No serio. Patrzcie. Wałęsa. <laughs> No fajnie, w pierwszej wersji, chciałem powiedzieć pierwszej części, cały czas mi się myli, w pierwszej wersji graficznej tego nie było, nie było koncertu. Pięknie. Klasa, słuchajcie. Klasa. Dobra, idę.
Oh, thank Christ you're here. If your friend keeps this up, the other guy's gonna send the cops over.
Yeah, I think Paulie's big day at the track's over.
Tu jest. Dobra.
Cow says moo and the chicken says quack.
No i co? Nachlał się.
What does the bird say?
Ale czy on jest podobny do tego z pierwszej wersji?
I don't know, but the security guy back there says you gotta go home.
Guy's an asshole.
Dla mnie nie.
You should show some respect.
Well, that's true, but I'm saying you gotta go home too before you resurface the pit lane.
Well, okay then. I guess.
Let's go, Jim.
You did real good today, Tommy, with the driving. I was right. I was right when I found you. You know what I said?
Dobra, muszę go odwieźć na chatę.
What did you say, Paulie?
I said, this guy can drive, Don Salieri. This is a guy who can drive.
And here we are.
Here we are. Right here. That's where we are. You put me to shame, Tom. Look at you.
Now you're even some kind of race car driver.
We all got our...
You're doing real good since you joined the family, but you know you got it easy, right? <laughs> Me and Sam, we keep the real stuff from you.
That right, huh?
You don't know what it's like. You get the call to see the Don and your mind's racing. Done some bad shit, Tom.
We're all in this together. I do what the Don asks when he asks it, just like you.
You're like me, you can't just shut it down. Blank it out like Sam does. Go home to whoever the hell he goes home to.
Paulie, you're drunk. You're gonna have to clam up for your own sakes.
Yeah, you're right. You're right. Tom, I want to get with the lady.
I'm not helping you with that today.
Take me to the ladies! Take me to the Blue Tropics.
I don't know. I ought to take you home.
The bridge. Take the bridge over to the island. Take me to the ladies! Take me to those sweet patooties.
I don't know.
No i jesteśmy na miejscu.
Taking you home seems more classy.
Przejechałem. Muszę wysiąść. Co tu się będzie działo? Są takie kosmetyczne, lekkie zmiany w tych misjach.
Home? Brought me home? Maybe that's, yeah, a good idea. Yeah, well, okay, I'm gonna,
Sweet dreams, tough guy.
yeah, I don't feel so good.
Fair play. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.